W Grodzisku Owidz niesamowite wydarzenie. Odbyła się Powiatowizja, czyli konkurs piosenki wzorowany na znanej wszystkim Eurowizji. Tylko w tym przypadku uczestnicy reprezentowali poszczególne gminy powiatu starogardzkiego. W konkursie wzięło udział sześcioro wokalistów. Przygotowaliśmy dla Was skrót każdego z występów.
Na zawsze móc uwierzyć w słowa te. Proszę, kochaj mnie, cokolwiek zdarzy się, zawsze kochaj mnie.
Dużo wymagam, ale spójrz, mamy za sobą tyle już. Ja też się z tym męczę, zaufaj mi jeszcze.
Ćwiczą pokera, a ja przed nimi kankana. Tańczę na stole, kieckę zadzieram, tłukę butelki, depczę w szkło.
Morning and it's starting to get light. Now I'm right where I wanna be, losing track of time. But I wish that it was still last night.
Я не забыла, холодный ветер силы придает, ты мое несчастье, мой озноб. И тихим вечером вспомни то, что было. The sun is going down, you'll be alright. No one can hurt you now. Come morning light, you will be safe.
Powiatowizję zorganizowała Młodzieżowa Rada Powiatu Starogardzkiego, której współpraca ze starostwem w Starogardzie Gdańskim od zawsze układała się wzorowo.
W związku z tym, że od wielu lat współpracujemy z młodzieżą, to mogę powiedzieć, że to jest element takiego większego projektu Świadomy Powiat, który składał się z kilku działań, albo kilkunastu nawet. One były oparte o taką analizę potrzeb młodzieży w powiecie starogardzkim. Oni badali to, co jest dla nich ważne i później informowali nas jako władze powiatu, co z perspektywy młodzieży jest istotne. No i na koniec, na zakończenie, tak właśnie młodzieżowo podsumowują dzisiaj takim konkursem pierwszym rzeczywiście historycznym muzyki wzorowanym na Eurowizji, który zostanie zwieńczony wielkim koncertem hip-hopowym, który mam nadzieję przyciągnie tutaj Całe tłumy spragnionej dobrego hip-hopu młodzieży.
Przedsięwzięcie, jakim jest Powiatowizja, pokazuje, że młodzi ludzie mają głowy pełne pomysłów.
Każda rada wniosła wiele wspaniałych projektów i pomysłów, to ta była też wyjątkowa, mimo okresu pandemicznego, w kreatywne przedsięwzięcia. I jednym z nich jest właśnie dzisiejsze wydarzenie, w którym bierzemy udział. Chciałoby się rzec, że każdy śpiewać może i mieliśmy dzisiaj tego dowód, że wystąpiły uzdolnione osoby, zachwyciły nas, wzruszyły, dostarczyły wiele emocji i mam nadzieję, że ta pierwsza edycja Powiatowizji i tego konkursu nie będzie ostatnią, tylko będzie cykliczną. Mam nadzieję też, to takie pobożne życzenie, że z Powiatowizji do Eurowizji.
Młodzieżowa Rada Powiatu Starogardzkiego to działalność prowadzona przez Ognisko Pracy Pozaszkolnej w Starogardzie Gdańskim. I jak przyznaje sam dyrektor, jest ona dla nich bardzo ważna.
Uczymy się młodzieży przez te wszystkie lata, staramy się ich wspomagać, ale w taki sposób bardzo przyjazny dla nich, będąc po prostu z nimi. I takie podejście się sprawdza tak naprawdę. Młodzieżowa Rada z roku na rok coraz śmielej sobie radzi, mimo że co roku zmienia się połowa składu. Jednakże taki pomysł działalności powoduje, że jedni od drugich potrafią czerpać i kontynuować niektóre pomysły też. Naprawdę jestem bardzo dumny z ich działalności, bo ona jest unikatowa, jest nietuzinkowa.
Przy okazji Powiatowizji na zebranych czekało jeszcze wiele innych atrakcji. Pokaz rycerskich umiejętności zorganizowany przez Starogardzkie Bractwo Rycerskie, licytację fantów na rzecz Starogardzkiej Akademii Wsparcia i Rodziny, wieczorny koncert Shadow i Chodaka, ale także podsumowano działalność Młodzieżowej Rady Powiatu Starogardzkiego.
Za nami właśnie tutaj w Grodzisku Owidz podsumowanie kadencji 2020-2021. Opowiadaliśmy o działaniach takich jak konsultacje społeczne, które bardzo szeroko realizowaliśmy za pomocą ankiet elektronicznych i efektem tych konsultacji społecznych jest dokument. Dokument, który zawiera nasze rekomendacje zdiagnozowanych przez nas potrzeb, problemów, które dotyczą właśnie młodzieży powiatu starogardzkiego.
A jak bawiła się zebrana przy scenie publiczność?
Jestem pod wrażeniem Młodzieżowej Rady Powiatu Starogardzkiego, w sposób, w jaki ten konkurs przygotowali, całą organizację, że nawet są w stanie puszczać skróty tych utworów na koniec.
Cały konkurs mi się też bardzo podoba. Podoba mi się organizacja, wystrój i w ogóle, że na Grodzisku Owidz to jest też bardzo ładne miejsce.
Niestety nie dotarłam tutaj dopiero pod koniec, więc mogę ocenić ostatnie dwa wykonania tylko. Ale jak najbardziej na plus, serio.
Fajnie, w ogóle fajny pomysł bardzo. No, można tutaj poszukać fajnych talentów muzycznych.
Bardzo, bardzo wysoki poziom. Tak, wydaje mi się, że każdy ma równe szanse, jeśli chodzi o głos.
Cały konkurs? No, bardzo pozytywnie, bardzo mi się podoba, jest miła atmosfera.
No dobrze, ale kto wygrał Powiatowizję? Ostatecznie pierwsze miejsce zajął reprezentant gminy Skarszewy, Seweryn Korowajczyk, który zaśpiewał wyjątkowy utwór Zbigniewa Wodeckiego Kochaj mnie.
Szanuję Zbigniewa Wodeckiego, świętej pamięci już oczywiście. No, za jego twórczość, za jego muzykalność. Uwielbiam Śpiewać jego piosenki. Jak jechałem ze Skarszew już tutaj właśnie, to już ściskało mi klatę naprawdę, ale wszedłem na scenę i trema minęła. Oceniam to na 6+ i uczestników naprawdę wysoki poziom był.
Gratulujemy zwycięzcy, uczestnikom, ale także organizatorom. Konkurs stał na bardzo wysokim poziomie i mamy nadzieję, że podobnie będzie już za rok. A na zakończenie posłuchajmy raz jeszcze zwycięskiego wykonu pana Seweryna.
W niedomówieniach, które nie są tylko snem. Proszę, kochaj mnie, cokolwiek zdarzy się, zawsze kochaj mnie. Na dobre i na złe, nasze serca też.
Polecamy również zobaczyć Dbajmy o zdrowie, czyli Dzień Serca w powiecie starogardzkim oraz wielkie świętowanie stulecia harcerstwa starogardzkiego. Polub nas na Facebooku, oglądaj na www.polnocna.tv i nie zapomnij subskrybować kanału.